Witam serdecznie na kanale, jestem Demon i chciałem Was zaprosić na kolejny odcinek z Arka na Zaginionym Świecie. Jak widzicie, znajduję się w bazie na aberracji i w tym odcinku będziemy sobie oswajać, łapać, damy się zapłodnić, można tak powiedzieć, Reaper Queen, po to, żeby dostać Reaper Kinga. Także no, polecimy sobie dzisiaj na fioletowy biom. Raczej na połączenie niebieskiego z fioletowym, bo tam będziemy to robić. I pierwsze rzeczy, jakie potrzebuję, to na pewno jest Rock Drake, jest aberracyjna spinka, którą mam schowaną, światełko, które mam przy sobie, strój ochronny oczywiście i tarcza. Te rzeczy będą mi potrzebne do tego, żeby Reaper Queen przekazała mi swoje potomstwo. Także lecimy sobie spokojnie w miejscóweczkę, którą ja mam ogarniętą. Mi tam się najlepiej robi. I co najważniejsze, bez żadnej pułapki, bez niczego. Myślę, że damy radę na spokojnie. Zawsze mi się udawało. Także, nie wiem, pokażę wam po prostu mapkę też, jak ja lecę, w którym miejscu. Żebyście mogli sobie też ewentualnie tam zacząć. Ogólnie rzecz biorąc, to jak chcecie, to zawsze można latać i szukać Reaper Queen w różnych miejscach, bo to nie jest powiedziane, że ona się respi tam, gdzie ja jestem, tam, gdzie ja wam pokażę. Tylko ona się respi na całym fioletowym biomie. Prawie na całym, żeby nie było, no wiadomo, tam gdzie są jajka i tak dalej, no to tam w takich miejscach nie ma tej Reaper Queen. Ale śmiało można jej szukać po fioletowym biomie, jak chcecie znaleźć jakiś wyższy poziom i tak dalej. Zobaczymy, czy mi się będzie chciało szukać wyższego poziomu, czy po prostu dam się zapłodnić pierwszej lepszej, żeby wam tylko pokazać, jak to działa. Jest event, więc może też jakąś kolorową byśmy dorwali fajną, zobaczymy. No i co? W trakcie, tylko tak się zastanawiam, czy wam nagrać jeden odcinek z całego cyklu, czyli razem z dorastania, jak będzie wyglądała i tak dalej, czy to podzielić. Zobaczymy, nad tym jeszcze pomyślę. Na ten moment lecimy po prostu dać się zapłodnić. Ja dolatuję sobie do tego miejsca, dokładnie w tym miejscu tutaj. Zobaczcie, to jest koniec prawie, jakby to powiedzieć, wschodnia część. No tak można powiedzieć, że wschodnia część mapy. No i co? Tu sobie zostawiam spinkę, to po pierwsze, w tym miejscu dokładnie. Bo tu jeszcze jest niebieski biom. Tutaj was nic nie będzie, znaczy nic. Radiacji tutaj nie ma. O, to jest najważniejsze. Bo o co chodzi? O to chodzi, że jak was zapłodni Reaper Queen, to nie możecie dostać obrażeń od radiacji. Jak wam się przypadkiem zniszczy strój i dostaniecie te obrażenia od radiacji, no to ciąża jest utracona tak naprawdę. Także no ja sobie staję w tym miejscu. Na początek sobie zawsze czyszczę z Nemelesów.
Z bezimiennych, jeżeli tu się pojawiają, zawsze sobie obiegam kawałek tego miejsca, żeby mi się pojawiły, żebym mógł sobie je powybijać, żeby później mi Reaper Queen się nie leczyła z nich. Ponieważ będziemy musieli doprowadzić do tego, żeby Reaper Queen uzyskała w bardzo niski poziom zdrowia, co sami zobaczycie. Także żaden mi się bezimienny nie pojawił. Mogę sobie śmiało światło włączyć. Chociaż też nie będę potrzebował do końca. Także zrobię sobie gammę może trójeczkę i światło na razie wyłączę na czas poszukiwania. Wszystko będę tłumaczył w trakcie, także jeżeli chcecie sobie, to po prostu cofajcie moment, w którym będziecie chcieli się dowiedzieć dokładnie co jak było robione. Ewentualnie jeszcze raz puścić. A ja idę szukać Reaperka. Już widzę, że tutaj jest jakiś Reaperek. Jest szósty poziom. I pokażę wam mój sposób, jak ja to robię. Po prostu daję Reaperowi zobaczyć, że ja tu jestem. Reaper się pojawia. Powinien się pojawić, tak jest. No ja sobie skaczę po prostu, odlurowuję go od tego miejsca. Lecę sobie tu. Zobaczcie, Reaper za mną powinien skoczyć. Tak jest, jest tam na dole. Strasznie razi mnie ta woda. A znowu tu jest za niska gamma. Może 2,5 troszeczkę. I zobaczcie, Reaper tu jest na dole w tym momencie, ten szósty poziom. I on się powinien zaraz zakopać, ponieważ mi nie zadaje żadnych obrażeń. Powinien się mną znudzić. Tak jak widzicie, ucieka i zakopuje się właśnie w tym momencie. I ja w tym momencie sobie wracam w tamto miejsce. I teraz jest taki myk, że albo farmicie w jednym miejscu po prostu, jeżeli chcecie, tak jak ja to robię, albo szukacie po prostu w różnych miejscach tych Reaper Queen. To już jak kto woli, dowolność jest wasza. Losowość, znaczy losowość, dowolność. Dowolność jest wasza. To jest 20 poziom, jest on kolorowy. I się zastanawiam, czy go nie oswoić, bo byłby taki czerwono-pomarańczowy i ma setkę. Ja sobie go złapę, żeby wam też nie przedłużać odcinka z szukaniem i tak dalej. Bo znaleźć wyższy poziom też nie jest łatwo. Trzeba... O i zakopał się, ale idzie. Też trzeba na to poświęcić czasu i tak dalej. Także ja wam pokażę po prostu, jak to wygląda. A wy już sobie będziecie chodzić, łapać, szukać i tak dalej. Tak, jakbyście chcieli sami. Taki level, jaki was interesuje, takie kolory, jakie was interesują. Uznajmy, że ten kolor mnie na przykład interesuje. Także wracamy do miejsca, gdzie zostawiliśmy spinkę, teraz z tym Reaperkiem.
Dalej biegnie, dalej biegnie za nami, także spoko. Zeskakujemy i szybko wsiadamy. Zobaczcie. I teraz tak, bijąc Reapera bez światła waszego... Ja mam na przykład Bulldoga. Więc bijąc Reapera, bijecie go po 30. Także włączamy sobie światło i staramy się, żeby on nas nie zepchnął w stronę fioletowego biomu. I teraz widzicie, ja go biję już po 600. Zbijamy mu HP do poziomu 2000, 1000, tak mniej więcej. Tak, żeby mu mniej więcej 1% HP został. Czy tam do 3%, nie pamiętam dokładnie, jak to było procentowo. Także dopowiedziałem 1%, ale nie będę wam dokładnie mówił. Także zbijamy to HP. Biegnie do nas, znaczy leci już do nas tu poszukiwacz cały. O, i widzicie, i on niestety, ale właśnie się teraz chyba się wyleczył, nie jestem pewny z tego poszukiwacza troszkę. No ale tak czy inaczej, zbijamy takiego Reapera do niskiego poziomu. Nie jestem pewny, czy on tarczę założoną. Chyba mam. Także zbijamy go do tego poziomu. Wiadomo, tutaj spinka z wyższym HP i z dobrym damage'em się przyda. Dobre siodło też oczywiście, jak będziecie chcieli oswajać jakąś lepszą, z wyższym poziomem jakiegoś Reapera. Także na pewno się to przyda. Nie jest powiedziane, żebyście takiego nie mieli. To już jest kwestia indywidualna, kto jaką spinkę posiada, wiadomo. Zobaczcie, dobijam ją do takiego poziomu. Ma już 1K życia. I teraz patrzcie. Ona się zacznie świecić na różowo. Powinna się zacząć świecić na różowo. A, przepraszam. Nie, nie, przepraszam. Jeszcze tak. Najpierw tak pasywnie. I tak, trzeba wyłączyć światło. O właśnie, żeby się przestała świecić na ten kolor tamten. Nie wiem, co to był żółty. I widzicie, zaświeciła się na różowy kolor. My teraz siadamy. Kurde. Pamiętajcie, żeby mieć tarczę przy sobie. O właśnie. I czekamy, aż nas będzie chciała zapłodnić. O właśnie teraz. Łapie nas w tym momencie. Ja trochę mały błąd popełniłem, zaraz wam powiem dlaczego. I pamiętajcie, żeby teraz od razu się też bronić, ponieważ bywa tak, że ona czasami atakuje jeszcze raz. Ale teraz nas już nie zaatakowała. Także włączam światło i ja w tym momencie jestem już zapłodniony. Jak widzicie w prawym dolnym rogu jest doświadczenie potomstwa.
Jak urodzić i nie zwariować? Co rodzimy w ukryciu? Taki jest opis tej ciąży. To się nazywa ciąża żniwiarza. Także doświadczenie potomstwa nabijamy sobie poprzez zabijanie stworów. Od razu wam mogę powiedzieć, że nabijanie expa to albo tak. Najlepiej, oczywiście, najwięcej expa leci, jakbyście przyprowadzali sobie tutaj te Reaper Queen i zabijali je. Tylko że no jest taki problem, że musicie wtedy bardzo uważać na wasz strój, bo jeżeli wam któraś z części stroju się zepsuje i dostaniecie obrażenia od ojejku, jak to się nazywało? Od promieniowania, to automatycznie wasze potomstwo umiera i nie macie wtedy w ogóle, no nie urodzi wam się nic, tak? Musicie się znowu zapładniać i tak dalej. Także ja polecam albo iść po prostu sobie tutaj wrócić na tą rzekę główną, dokładnie, jak te dwie rzeki dopływają, i sobie expić na spinozaurach, bo spinozaury dają bardzo dużo expa. To jest pierwszy sposób, a drugi sposób, którego ja używam na przykład, to jest przeniesienie się na mapę Extinction i zrobienie czerwonego zrzutu. Czerwony zrzut albo jedna fala fioletowego zrzutu daje wam praktycznie maksymalny poziom. Tych poziomów możecie nabić chyba 75, o ile dobrze pamiętam. Tak mi się wydaje. 75, tak, 75 trzeba, można nabić. Nie musicie oczywiście, jeśli was nie interesuje ten poziom jakiś, no bo jak złapiecie sobie tylko pod kolory, no to teoretycznie po co wam, tak? Ale jakby nie patrzył, zawsze to jest 75 poziomów więcej. No i co? Z tego, co ja zauważyłem, nie wiem, czy tak jest, ale jeżeli umrzecie z głodu albo z pragnienia, tylko umrzecie, nie wiem, poszlibyście AFK i nie chciałoby wam się czekać, i nie chcielibyście wychodzić z serwera i tak dalej, tylko poszlibyście po prostu gdzieś coś robić i byście umarli. To jest jakaś tam szansa, przynajmniej mi się tak wydaje. To nie jest potwierdzone, nie mówię, że to jest na pewno, ale uważajcie na to, że jest szansa, że też wam przez to może potomstwo umrzeć. Bo raz spotkałem się z czymś takim, że właśnie nie było mnie długo, później przyszedłem, już z serwera mnie po prostu wywaliło i byłem martwy, więc prawdopodobnie na 100% umarłem z tego, że nie miałem jedzenia albo byłem odwodniony. I z tego powodu umarłem i później wchodząc na serwer nie miałem już po prostu tej ciąży. Także jest taka szansa, że przez to też wam może ciąży usunąć. To na to uważajcie. A co do wykluwania, no wykluwania nie, co do rodzenia.
Za 6,5 godziny, za 6 godzin 50 minut. Ja sobie doekspię go na wyższy poziom, będzie miał pewnie koło setki. Pokażę wam, jak to wygląda. Dogram odcinek, tu przerwiemy go w tym momencie. Dogram dalszą część, jak będę rodził. I nie wiem, czy wam dogram też moment, jak on będzie dorastał, ponieważ on będzie dorastał kilka dni. Także pokażę wam po prostu moment rodzenia, jak on będzie wyglądał, jakie będzie miał kolory, może też was to będzie ciekawiło. Co ja wam jeszcze mogę o tym powiedzieć? Tu trzeba uważać na pewno. Światełko urodzić tam. Klatkę sobie warto zrobić na niego, bo on będzie wam biegał, też wam pokażę później. Żeby zrobić sobie taki pokoik dla niego. No nie przychodzi mi nic więcej do głowy na razie. A, no i ja popełniłem błąd, bo widzicie, ja trzymałem sobie kapsułę schodząc ze spinki. Ja schodząc ze spinki miałem kapsulę w ręce. Pamiętajcie, że zanim polecicie na tym Rock Drake'u szukać, to dobrze byłoby, żebyście sobie po prostu schowali kapsułę i mieli już tarczę w ręce. Po to, że jak zejdziecie ze spinki, żeby od razu nacisnąć prawy przycisk i żeby się bronić. Bo ja tu dostałem na początku trochę obrażeń i poprzez to, że dostajecie obrażenia, niszczy wam się też szybciej strój. Więc jak wam się zniszczy strój i nie daj Boże, powiedzmy, wypadniecie, bo on was wybije tym swoim ogonem tam na ten fioletowy biom, no to z waszej ciąży nici, tak? Także warto tą tarczę trzymać od razu, no i stać po tej stronie, żeby was skierowało w stronę niebieskiego biomu, a nie fioletowego. Nie wiem, jak będziecie mieć jeszcze jakieś pytania, to śmiało pytajcie. No bo na ten moment nie przychodzi mi nic więcej do głowy. Nic ciekawego tu nie mam. Także to jest chyba na ten moment wszystko. A wiem, możecie pewnie pytać o feromony. Feromony teoretycznie nie są wam potrzebne, bo pokażę wam sposób na to. Znaczy sposób. Pokażę wam po prostu, jak to zrobić bez żadnych feromonów, bez niczego i przynajmniej tu na serwerze to działa. Wszędzie indziej pewnie też to będzie działało, tak mi się wydaje, bo to nie jest żaden nie wiadomo jaki sposób, tylko no zobaczycie sami, nie będę teraz mówił, tylko wam po prostu pokażę, bo to też nie trzeba wcale tłumaczyć. Także ja już wracając sobie na niebieski biom do bazy, pójdę sobie podekspić tego małego potwora. I co? Nagram wam resztę odcinka później.
W sumie później za 6 godzin, za 6 godzin i 40 minut dokładnie będzie się wykluwał. Dla was to będzie chwila, jak się w tym momencie cięcie zrobi, także mogę wam powiedzieć, że widzimy się za chwilę. Widzimy się nieco później, bo już po tych 7 godzinach, jakie musiałem odczekać na czas ciąży. Jak widzicie, nie chciało mi się expić. Mam na dole 43 poziomy tylko nabite tego dinka i to tylko i wyłącznie poprzez chodzenie i farmienie mięsa na dorastanie moich zwierzątek, dinusiów i tak dalej. Także nie nabijałem tego poziomu, ponieważ no jest mi niepotrzebny, bo to jest tylko pod kolor robiony Reaper. I teraz po pierwsze, ja mam przygotowaną tutaj klateczkę taką piękną. Proszę bardzo, 2 na 2. Taka klatka tu mi wystarczy. Chcę się pozbyć wszystkiego, co mam przy sobie, dlatego że Reaper będzie mnie musiał zjeść. I potrzebuję sobie wziąć jakieś mięsko jeszcze. Czy jest tu jakieś mięsko? Nie tu, tutaj. Surowe mięsko. Weźmy z agregatora. Z tysiaczek wystarczy raczej, wydaje mi się. Dobra, jeszcze rzeczy z siebie sobie przeniosę. Nie do arki. Tutaj proszę. Dobra, także wchodzimy sobie do klatki. Została równiutka minuta. Taki już nieproporcjonalny jestem, wychodzi przodem i tyłem. Już chcę się wydostać. Zostało 50 sekund. I co? Ten sposób, który ja wam teraz pokazuję, to tak jak mówię, nie jest wam potrzebny w ogóle feromon, bo feromon jest tylko i wyłącznie po to, żeby on was nie atakował. A tak naprawdę w tym sposobie chcecie, żeby was atakował, bo gdy was zaatakuje i was zabije, to zjada wszystko, co mieliście w sobie. Czyli tak jak ja mam teraz mięso w sobie, to on to całe mięso po prostu pochłonie i on będzie je miał przy sobie i będzie je od razu sobie pojadał, będzie sobie zjadał i będzie powoli dorastał. Także nie musicie wtedy do niego podchodzić, dawać mu mięsa, pilnować go i tak dalej, bo będzie miał sobie to mięsko, które macie przy sobie. No i zostały 3 sekundy, także tak to właśnie wygląda. Taki wyszedł. Także przygarniamy go sobie i dajemy mu się zabić, zjeść. Najlepiej w kącie jakimś, bo on do was od razu podejdzie. Widzicie? Jeden hit wystarczył. Się zrespię w łóżeczku na spokojnie.
Podchodzimy do niego, żeby sprawdzić na wszelki wypadek. Zobaczcie, tu jest moje ciało. Warto byłoby do niego zajrzeć, jak da radę. Dało radę. Widzicie? Mam mięso całe w sobie, plus mój ten kodzik. Ja sobie jeszcze wstanę, czy on da radę zjeść to ciało, żeby go tu nie było. Chodź, zjedź to zjedz. Jeszcze, jeszcze gryź. Chcemy się pozbyć tego ciała stąd. O, no i pięknie zjadł. Dobra. W takim razie, jak widzicie, mięsko ma. Zostawiamy go w klatce. On z tej klatki nie wyjdzie. Co wam mogę jeszcze powiedzieć? Pierwsze dorastanie. Znaczy on zmieni swoją formę po 2 godzinach, bodajże mniej więcej, przynajmniej tak to tutaj na serwerze wygląda. Albo inaczej, przy 10% dorastania. O, przy 10% dorastania on zmieni swoją formę i będzie wyglądał już jak taki właśnie mały żniwiarz. Już nie będzie taką, jak to można nazwać, larwą. No tak bym to nazwał. Cię cały czas chodzi i chce gryźć po nogach, po kostkach. Także taka klatka jest fajna, albo wam nic nie zrobi, ani też stąd nie ucieknie. Tylko trzeba uważać, no przy otwieraniu drzwi oczywiście, nie? Także na to trzeba uważać. Moje ciało już wygląda normalnie. Rzeczy sobie też już mogę pobrać wszystkie z powrotem. No i co trzeba pamiętać? Trzeba pamiętać, że na przykład w S plusie niania na przykład nie daje mu imprintu w ogóle, więc trzeba pamiętać, że jak macie wysokopoziomowego i chcecie, żeby dostał imprint i chcecie, żeby wyszedł na koksa, żeby miał tam z wami te bonusy wszystkie, no to musicie pamiętać o tym, żeby przychodzić do niego i go samemu głaskać i tak dalej, i tak dalej, bo niania mu niestety imprintu nie nabije. Nie wiem, wydaje mi się, że to byłoby chyba wszystko. Nie będę wam pokazywał jego czasu dorastania, no bo to już może sobie każdy sam zobaczyć u siebie, jak to wygląda. Przy 10% możecie spojrzeć też, nawet możecie sobie, wiecie, nastawić jakoś przypomnienie czy coś, albo przychodzić i sprawdzać co jakiś czas i pilnować. Możecie zobaczyć, jak on się zamienia z tego najmniejszego do tego większego stadium dorastania. A no i taki myk jeszcze, bo czasami jest tak, że gdy się wylogujecie, to on tak jakby zapada się pod ziemię. Tylko że on dosłownie nie zapada się pod ziemię, tylko znika. I to wygląda tak, jakby on się zakopywał w ziemi i nie był widoczny dla was w ogóle. Tak jakby dzikie to robią. I w tym momencie najlepiej jest mieć karkinosa, podejść tu do niego i go złapać w szczypce. Jak go złapiecie w szczypce, to możecie go sobie na spokojnie wyciągnąć i nic się wtedy nie dzieje. On normalnie wychodzi i sobie dalej sobie siedzi i się tam dorasta i wiecie, o co chodzi, nie?
Także z Reaper Queenem i z Królem Żniwiarzy to byłoby chyba na tyle, tak mi się wydaje. Nie jest to ciężkie do zrobienia, a no wydaje mi się, że na PvP Reaper no to taka zabawka raczej, on się do niczego zbytnio nie przydaje. No nie wiem, czy warto jest go na bossa brać jako tanka, ewentualnie, ale czy będą się bossy na nim agrowały, nie wiem, nie testowałem. Także jak chcecie, możecie spróbować zrobić go pod HP. No, to chyba byłoby tyle. Także dzięki za oglądanie. Subujcie, łapkujcie, jeżeli się filmik podoba oczywiście. Jeżeli macie jakieś propozycje jeszcze co do kolejnych filmików na przykład, no to śmiało pisać w komentarzach. Czytam, rozmawiam z wami. Możecie coś podesłać, jakąś opcję kolejną do zrobienia. Dzwoneczek sobie zostawcie, żeby dostawać powiadomienia oczywiście, gdy nowe filmy wejdą na kanał. No i co? Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Elo.